Jesteście pijani.
Okej.
Nikt tu jest kurwa nie pijany. Jest.
Bo Emter nie kupił szampana.
Biedny.
A to czemu nie wejdziemy tam do środka?
Bo oni są w środku i szybciej będzie poczekać.
Oni są w środku i będziemy ich ścigać i tak nie dogonimy.
MTR nie ma 18 lat.
Ale my byliśmy dopiero na samym początku, zanim
Ja też.
No Sheila ma 13.
oni dojdą do końca, to trochę minie.
Ty jesteś moja.
Ale...
Sheila niedawno test podstawowy skończyła.
Cicho, cicho.
I do...
Idą.
Kurwa, akurat szampana trzymam.
Nie jestem...
Kurwa.
Kurwa, nie jestem oflagowany.
Nie dogonimy, dobra, tu, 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 tu.
Wracam.
To co?
Regi, flaguj się.
Kurwa, akurat szampana trzymam w ręce. To jest zły pomysł.
Są, wyszli, wyszli.
Oflagowani?
Wyszli.
Bijcie tego.
Halo! Ej, team!
No.
Za dużo nas, za mało nas. Uciekajcie z pola. Z łuków. Kurwa. Dzięki.
Bicie łucznika!
Tego przy tym, uciekł. Bijcie tego, co jest w Legendary, Heavy.
Ruta ma.
Bijcie tego u nas, kosiarza, kosiarza u nas bijcie.
Kurwa,
Tego z tyłu.
No, mówiłem, wracamy, bo oni wyszli. Ja nie wiem, co wy robicie.
Bijcie tego kosiarza, bijcie jedną osobę. No i padłem. Zdrówko?
Uciekajcie, ale kurde, no pobiegliście w ogóle za gościem na koniu, zamiast wrócić tam. Mówiliście, weźmy komandera, niech jeden mówi, mówi, a i tak robicie co innego.
Ech, Boże, Boże.